Co tam? Siemano, siemano na kanale Biegun.
Pirotechnika, testujemy nowość TR5. W sumie nie wiem, czy to można nazwać nowością, bo to są ponoć ruskie rakiety. Tylko że oczywiście mamy je w nowej szacie graficznej. Dostępne na Fajerwerki Biegun z kodem Fajerwerki macie zniżkę. Ogólnie cena na półce 45 zł. Więc nie wiem, czy to dużo, czy mało za 6 sztuk. Oczywiście przetestujemy je dla Was. Jak one strzelają. Tutaj proszę kamerzysto, pokaż tutaj widzą, ile mają neku. 90 gram? Tak? 90 gram. Certyfikat C, 6 sztuk w opakowaniu. Czyli mamy tak. Dwa srebrne, jeden mamy taki róż czy fiolet. Tutaj też jest róż i dwa są złote, nie? I na sztukę ogólnie. Wam powiem, jak już jesteśmy tu przy nich. Czy jest pokazane, ile mamy na sztukę? Tak, 30 gram na sztukę. 30 gram na sztukę mamy, widzowie. Więc powinny być zacne. O nazwie właśnie. Nazwa jest jakiej? Jaka po angielsku? Art. Czekaj, Art Shaker?
Art Shaker.
No. I zobaczymy, jak one się będą prezentować na niebie. A ty, drogi widzu, ocenisz je w komentarzu i oczywiście zapraszam na stronę internetową Fajerwerki Biegun. No, do zobaczenia. Dobra, teraz jedziemy z rakietami ruskimi i Oliwier będzie podawał te, nie, jakie odpalasz kolory, nie? Teraz jaka idzie pierwsza?
Złota.
No dobra, ja się oddalę. Nie za daleko. Można odpalać. Zobaczymy, czy się zmieniły, czy nie.
Chcesz jeszcze?
Ty, ale kurde jak z armaty, nie? Wybuch głośny wam powiem. Efekt całkiem, całkiem. No na razie zapowiadają się spoko. 45 zł za paczkę minus kod rabatowy fajerwerki. Oczywiście na Fajerwerki Biegun zapraszamy.
Zatrzymaj.
Teraz jaką odpalasz?
Zatrzymaj nagranie.
A poczekajcie widzowie. To co odpalacie teraz?
Różowa teraz. Różowa.
Dobra, różowa idzie, dawaj. Silnik jest mocny. Coś tam ci wypadło chyba.
Ja wyrzuciłem.
A, dobra.
Bo mi się piwo wylało i włożyłem chusteczkę.
A.
O, ta była lepsza. Ta była lepsza.
Ty.
Ta poprzednia była taka little.
Bo to jest... Poczekaj. Co odpalasz teraz? Złota?
Srebrna.
Srebrna idzie teraz. Powiem wam, że poprawiły się te rakiety.
To srebrna będzie pomiędzy.
No zobaczymy teraz tą srebrną.
Jeżeli patrzeć na kolor. Pomiędzy, no.
Powiem wam tak, mega głośne. My strzelamy tu praktycznie, można powiedzieć, w centrum. Ty, mają walnięcie, nie? Efekt się nawet utrzymuje.
Ta miała większe walnięcie i była pomiędzy z efektem.
I złota.
No. Złota. Ciekawe, czy ten sam efekt co poprzednio. Ta trzeszcząca palma. Powiem wam, no mamy kolejne fajne rakiety.
No to jest trzeszcząca palma, widzowie.
Jeżeli chodzi o zestaw, to na początek ta słaba, później średnia i
Ale ogólnie spoko.
ta czerwona, nie?
No, bardzo fajne rakiety. Teraz idą dwie, tak?
Nie wiem, czy wylecą.
No to trudno, jak nie wylecą, to dzida. Dobra, idą dwie ostatnie. A jakie kolory?
Srebrna i róż.
Poszło. Powiem, ale powiem wam, że...
Róż najlepszy.
Ale te echo jest zajebiste, nie? Potrójny normalnie ten. No dobra widzowie, powiem wam tak. Mi się mega podobają. Warte swojej ceny, jeżeli są faktycznie po te 45. Jeżeli się pomyliłem, to sorry. Ale nawet zakładając do 5 dych, warte swojej ceny.
Nie no, warte.
Bardzo fajne i przede wszystkim są głośne.
Na początek tą delikatną, a później z jebnięciem.
Tak. Że se postrzelać nawet o 12 to zajebiste. Także zapraszam do linków, zapraszam oczywiście na Facebooka Fajerwerki Biegun, do sklepu z kodem Fajerwerki macie zniżkę do następnych odcinków. Cześć.